Przechodzimy do punktu szóstego porządku obrad. Informacja prezydenta miasta z prac między sesjami. Dzisiaj w zastępstwie pani sekretarz przedstawi nam informację.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, chciałam odczytać informację Prezydenta Miasta, pana Marka Materka, z prac w okresie od dwudziestego dziewiątego marca do dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. W wymienionym okresie czasu pan prezydent odbył dwa posiedzenia kolegium, wydał trzydzieści dziewięć zarządzeń prezydenta miasta, przyjął piętnastu interesantów. pierwszego kwietnia prezydent miasta uczestniczył w posiedzeniu nowej kadencji Gminnej Rady Sportu. W aktualnym składzie Gminnej Rady Sportu zasiadają Wojciech Jarosz, Marek Jasiński, Tomasz Kołaczyński, Emil Krzemiński, Paweł Krzyżanowski, Michał Pająk, Bartosz Stanecki, Dominik Zuba. To osoby powołane spośród kandydatów <clears throat> zgłoszonych przez statutowe organy stowarzyszeń i klubów sportowych oraz instytucji realizujących zadania z zakresu kultury fizycznej działających na terenie gminy Starachowice oraz Rafał Dobrowolski, Leszek Kowalski i Krystian Sadza, osoby zajmujące się sprawa, sprawami kultury fizycznej wskazane przez prezydenta miasta Starachowice. drugiego kwietnia prezydent miasta gościł w Rzeszowie, gdzie spotkał się z panem Tadeuszem Ferencem, prezydentem tego miasta, oraz Marcinem Marcem, burmistrzem Sandomierza. Celem wizyty było zapoznanie się z projektami <clears throat> realizowanymi przez te samorządy. Od trzeciego do piątego kwietnia prezydent miasta uczestniczył w piątym Kongresie Młodego Samorządu w Dusznikach Zdroju. trzeciego kwietnia pełnomocnik prezydenta pan Adam Jarubas spotkał się z zarządem oraz podopiecznymi Fundacji Nasze Zdrowie. Tematem spotkania była poprawa warunków do życia osób niepełnosprawnych w Starachowicach. W dniach od trzeciego do czwartego kwietnia zastępca prezydenta pani Ewa Skiba wzięła udział w konferencji pod nazwą Oświetlenie dróg i miejsc publicznych – sposoby zarządzania <clears throat> systemami oświetlenia. W dniach od ósmego do dziewiątego kwietnia prezydent miasta brał udział w Europejskim Kongresie Samorządu w Krakowie. dziewiątego kwietnia zastępca prezydenta pani Ewa Skiba wzięła udział w konferencji Kocham Cię Życie organizowanej przez Państwowy Powiatowy Inspektorat Sanitarny w Starachowicach. W dniach od dziesiątego do trzynastego kwietnia prezydent brał udział w konferencji pod tytułem Rewitalizacja dla rozwoju miast w Mołdawii – Polsko-mołdawska współpraca na rzecz miast, organizowanej przez Ministerstwo Inwestycji i Rozwoju we współpracy z Ministerstwem Rolnictwa, Rozwoju Regionalnego i Środowiska Mołdawii oraz Fundacją Solidarności Międzynarodowej. jedenastego kwietnia pełnomocnik prezydenta pan Adam Jarubas brał udział w podsumowaniu konkursu Pamiętajmy o ogrodach – Zielona energia dla Ziemi, który odbył się w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Starachowicach. Ten ekolo-, ten ekologiczny konkurs skierowany był do młodzieży ze starachowickich szkół, a jego tematem były zagadnienia związane ze zdrowym środowiskiem i skuteczną walką ze smogiem. Tego samego dnia pan Adam Jarubas uczestniczył równie, również w spotkaniu wielkanocnym w warsztatach terapii zajęciowej w Starachowicach. W tym samym dniu również zastępca prezydenta pani Ewa Skiba uczestniczyła w konsultacjach społecznych w sprawie zagospodarowania budynków Szkoły Podstawowej numer jedenaście oraz Gimnazjum numer trzy. dwunastego kwietnia zastępca prezydenta pani Ewa Skiba uczestniczyła w obchodach Dnia Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej, złożyła w imieniu mieszkańców wiązankę przy Krzyżu Katyńskim. piętnastego kwietnia pełnomocnik prezydenta pan Adam Jarubas spotkał się z panem Waldemarem Miksą, twórcą programu Dwujęzyczna Polska. Spotkanie dotyczyło tematu, jak budować kulturę dwujęzyczności, a przez to wspomagać rozwój dzieci już w wieku od zera do sześciu lat poprzez obcowanie z językiem angielskim. szesnastego kwietnia prezydent miasta podczas spotkania w Komendzie Powiatowej Policji wręczył gratulacje oraz podziękowania dwóm osobom, które pomogły napadniętej Starachowiczance. siedemnastego kwietnia prezydent miasta wraz z zastępcą panią Ewą Skibą uczestniczył w drugich konsultacjach w sprawie zagospodarowania budynku Szkoły Podstawowej numer jedenaście oraz Gimnazjum numer trzy. Tego samego dnia również pełnomocnik prezydenta pan Adam Jarubas spotkał się z panem Edwardem Ćwierzem, prezesem Fundacji Pojednanie oraz Magdaleną Kozak, członkiem zarządu Fundacji Pojednanie. siedemnastego kwietnia pan Adam Jarubas brał udział w spotkaniu wielkanocnym z seniorami w klubie Seniora Manhattan. osiemnastego kwietnia odbyła się konferencja na temat funkcjonowania Zakładu Energetyki Cieplnej, podsumowująca działalność spółki za dwa tysiące osiemnasty rok. W konferencji udział wzięli pani Elżbieta Śreniawska, przewodnicząca Rady Nadzorczej Z E C oraz pan Marcin Pocheć, prezes spółki Z E C. Tego samego dnia pełnomocnik prezydenta pan Adam Jarubas gościł z wizytą w zakładzie Manbus w Starachowicach. W tym samym również dniu prezydent gościł w urzędzie Filipa Zabłockiego, który zwyciężył w prestiżowych zawodach Pucharu Świata w austriackim Innsbrucku. Filip jest wychowankiem Starachowickiego Klubu Sportowego Dragon. dwudziestego trzeciego kwietnia odbyła się konferencja na temat aktualnej sytuacji prawnej zbiornika Lubianka. W konferencji udział wzięli wojewoda świętokrzyski pani Agata Wojtyszek oraz starosta starachowicki pan Piotr Babicki. dwudziestego czwartego kwietnia prezydent miasta spotkał się z panią Violettą Szumilak, dyrektor oddziału gospodarowania nieruchomościami Polskich Kolei Państwowych w Krakowie, w sprawie uregulowania własności gruntów przylegających do stacji kolejowej Starachowice Wschodnie i Starachowice. Dziękuję.